Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś o Robercie Lewandowskim, który po raz kolejny uratował kolegów. Real Madryt z niechlubnym rekordem, brakuje już naprawdę niewiele. Zidane wykupuje Manchester United, a na koniec wczorajsza bomba Piotra Zielińskiego. Pamiętajcie, że możecie ocenić ten film, a teraz zapraszam do oglądania. Wczoraj po raz kolejny Robert Lewandowski uratował Bayern. Tym razem przed porażką z drugoligowym FC Heidenheim w Pucharze Niemiec. Gdyby nie Polak, po 90 minutach mielibyśmy wynik remisowy po 4, a Bawarczycy doznaliby niemałej kompromitacji. Pierwsze problemy zaczęły się już w 15 minucie. Mimo tego, że prowadzili już 1-0, to Niklas Sule postanowił wykosić rywala równo z trawą przed polem karnym. Otrzymał za to czerwoną kartkę i mocno osłabił swój zespół. Po pierwszej połowie Bawarczycy przegrywali 2-1. Dopiero na drugie 45 minut pojawił się Lewandowski, zmienił on Jamesa Rodrigueza. W drugiej połowie w 12 minut Bawarczycy zdobyli 3 bramki i wyszli na prowadzenie, a jedną z tych bramek zdobył Robert Lewandowski. Goście odpowiedzieli kolejnymi dwiema bramkami i było po 4. W 82 minucie piłkę ręką w polu karnym zagrał obrońca Heidenheim. Lewandowski wykorzystał jedenastkę. Polak uratował Bayern przed ośmieszeniem. Jego praca dała awans Bawarczykom do półfinału. Oprócz tego portal WhoScored umieścił Lewandowskiego w składzie miesiąca Bundesligi. W tym filmie mam też dla Was zagadkę. W komentarzu napiszcie, jaki piłkarz znajduje się na zdjęciu. Trzy osoby, które poprawnie odgadną, kim on jest, pojawią się w kolejnym filmie. A co każde 500 lajków pod tym filmem kolejna osoba. Zapraszam do zabawy. Pierwsza porażka Zidana po ponownym objęciu sterów nad Realem Madryt stała się faktem. Czekaliśmy na nią tylko 3 spotkania. Okazali się gorsi od Walencji, przegrywając na wyjeździe 2-1. Po pierwszej połowie przegrywali już 1-0, w drugiej dokładnie w 83 minucie gospodarze podwyższyli prowadzenie, a w trzeciej minucie doliczonego czasu gry gola na pocieszenie zdobył Benzema. Była to już ich 15. porażka w tym sezonie. Jak do tej pory rekord w ilości przegranych meczów w jednym sezonie to aż 19 spotkań. Miało to miejsce w sezonie 84-85. Wtedy zajęli dopiero 5. miejsce w lidze. Teraz mogą pobić ten niechlubny rekord. Do końca sezonu zostało jeszcze 8 spotkań. Wpadajcie również na film na kanale Obstawiamy. Tam m.in.
Chwilę o Ekstraklasie i o areszcie dla dwóch reprezentantów Rosji.
Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Niedawno mówiłem, że Zidane namawia Paula Pogbę na transfer do Realu Madryt. Okazało się, że nie jest on jedynym piłkarzem Czerwonych Diabłów, z którymi rozmawiają Hiszpanie. 35 milionów euro. Tyle miałby kosztować ich transfer Erika Bailly. Nie ma on ostatnio dobrego okresu w United. Rzadko występuje w podstawowym składzie. Jednak jest to bardzo dobra inwestycja w przyszłość. Real na nowych piłkarzy ma przeznaczyć nawet 500 milionów euro. Na koniec mam dla Was wczorajsze trafienie Piotra Zielińskiego w meczu z Empoli. Zobaczcie, co Zielu przymierzył.
Mecz o dziwo zakończył się porażką Napoli 2-1. Zachęcam do zostawienia suba oraz lajka, będę mega wdzięczny. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia.